Cześć, miło Cię znowu widzieć na naszym kanale 70mai. Dzisiaj nagramy odcinek o tym, jak naszą nową kamerę A200 połączyć z aplikacją 70mai. Zapraszam Cię więc do obejrzenia. Przyłączyliśmy nasz kadr i teraz tak, parę kroków. Uruchamiamy naszą kamerę, ściągamy aplikację 70mai, instalujemy, zakładamy konto. Jak to zrobić, możesz się dowiedzieć w jednym z naszych filmów, który jest dostępny też u nas na kanale. Jak już mamy aplikację, uruchamiamy ją sobie plusem, dodajemy urządzenie, ale najpierw musimy wejść w ustawienia. Ustawienia w systemu, czyli system nasz, hotspot Wi-Fi i włączamy ten hotspot. Robimy to po to, żeby kamera mogła połączyć się z naszym telefonem. Otworzyła w tej chwili hotspot. Hotspot, tutaj mamy nazwę tego hotspotu, mamy hasło i teraz musimy to znaleźć w telefonie, więc przechodzimy do naszej aplikacji. Dodajemy kamerę poprzez kamera samochodowa z wyświetlaczem. Łączenie z hotspotem kamery. Pyta nas, czy jesteśmy pewni. Tak. Przechodzimy, włączamy Wi-Fi. Za chwilę powinniśmy mieć dostępną tutaj tą sieć, która wyświetla nam się tutaj. Mamy taką kamerę. Tutaj możemy to zobaczyć. Wybieramy. No i tutaj mamy hasło. Po przepisaniu tego hasła klikamy połącz. Połączyła nam się kamera, mamy informację brak internetu. No i teraz tak, cofamy się. Tutaj mamy informację, kamera nas prosi. Pyta, czy chcemy zautoryzować połączenie. To samo mamy napisane tutaj. Klikamy, zatwierdzamy. Jesteśmy połączeni. Jak widzicie, mamy też informację, że aplikacja została połączona. Tutaj mamy widok z naszej kamery, mamy dostęp do albumu, mamy wszelkie ustawienia. Możemy sobie tutaj zmieniać indywidualnie wszystko, co chcemy. Datę, godzinę, czas, czas trwania klipów, ustawić tryb parkingowy. Wszystko tak naprawdę to, co możemy zrobić w kamerze, plus album, plus zrobienie zdjęcia, bo zrobić zdjęcie możemy tylko i wyłącznie z poziomu aplikacji. W aplikacji właśnie możemy też sobie przełączyć tutaj obraz z kamery przedniej na kamerę tylnią, więc opcja jest bardzo fajna, przydatna, polecam zainstalować, ponieważ tutaj z poziomu aplikacji też robimy aktualizację, ale o tym opowiem Wam już w innym odcinku. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Jeśli coś jest dla Was nielogiczne, pytajcie, będziemy odpowiadać w komentarzach. Zostawcie łapę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Na razie, cześć!